Ponownie Was witam na moim kanale, najlepszym kanale na YouTube o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Moi kochani, dzisiaj widzicie sprzed tym y, obrazem, tą abstrakcyjnym obrazkiem. Y, od razu powiem, odpowiem na, na pytanie od któregoś z Was. Od, y, oczywiście na te wszystkie pytania Wasze odpowiem. Przepraszam Was, że, że, że nie ma jeszcze odpowiedzi dotyczących tych komentarzy, tych wszystkich tam y, od Was y, maili. Natomiast zrobię to jak najszybciej. Y, można, ktoś tam zapytał, czy można zaczynać swoją przygodę z malowaniem od y, obrazów, czy od obrazu abstrakcyjnego. Oczywiście, że można. Każdy sposób jest dobry, czy to będzie od, zaczniesz od abstrakcyjnego, czy od innego. Natomiast ważne, żeby zacząć. Inna będzie kolejność jak gdyby przy... Kurczę, jak gdyby to słowo mnie, mnie opanowało i, i ciągle używam tego jak gdyby. To jest, to jest słowo, słowo przecinek, czy jakiś słowo wytrych bez sensu. To bez sensu też drugie, drugie raz. Zaczynać od abstrakcyjnego malowania, wtedy bawisz się kolorem. Próbować sobie tą przestrzeń jakieś sobie określić, założyć, że tu na przykład przestrzeń będzie w tym obrazie taka i taka i, i tym kolorem pewne, pewne, pewne rzeczy sobie ustalić na wstępie, wiedząc o perspektywie, ktoś tam też zapytał o perspektywie, znając perspektywę na przykład powietrzną, że wiadomo, że im dalej, to tym więcej tej, tego powietrza jest między obiektem tym a wzrokiem naszym, wtedy ten, ten kolor będzie bardziej taki rozbielony, bardziej taki pastelowy. Więcej właśnie tam dodasz na palecie tej bieli do, do, do koloru. To tam go maźniesz tylko i będzie bliżej, a jak dodasz jej więcej, to będzie dalej. To takie surowy, prosty wska- prosta wskazówka, taka jakaś ordynarna. Natomiast no tak to jest, do tego to się sprowadza. Ja, wracając do mojego obrazka. Ja sobie założyłem, że on się zrobił za bardzo kolorowy, bo tu jest, są surowizny, ten, ten zielony z tym czerwonym, fajne kontrastowe zestawienie, ale ono musi być markowane. Nawet jeżeli chcę zostawić ten czerwień z zielenią, plus jeszcze tam jest jakiś niebieski, to już w ogóle opowiadane kolorowe, znaczy tu jakieś się pokazują, po prostu tą paletę jak gdyby zawężę, tak, w tym momencie, natomiast też zgubiłem rysunek, zrobiło się bardzo fakturowo, bo już ten obraz powstaje tam parę, że tak powiem, podejść do niego było i ciągle ulegał jakimś tam zmianom i tym. Dlatego teraz mm, zacznę od cienkiego pędzelka i od naniesienia rysunku, tak jakbym po prostu zaczynał od początku to malowanie. Yy, tu sobie od tej strony tym razem, światło jak gdyby będzie tutaj, tu sobie będzie to, to, to miejsce takie najbardziej mm, jasne, ta, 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 to miejsce w tym obrazie i mm, temu podporządkuję pewne rzeczy, które tutaj, czyli te, te mogę sobie spokojnie od góry jak gdyby mm, To powiedzmy, że od tej strony podświetla, to będzie to złoto. Tu jeszcze może zoksyduję tutaj, przyciemnię z tej strony. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Po prostu tu sobie ten ciemny rysunek naniosę i wszędzie go tam po prostu za, yy, zaznaczę te, może coś tam właśnie wygubię. Niektóre rzeczy tu mi się bardzo zrobiło. Tu nawet aż takie farby naniosłem jeszcze na ten głęboki, głęboka rzecz jakaś zrobiła, głęboki kolor. Czy tam prawie, że czarny? Nie, no tam jest jakiś odcień, coś w rodzaju brązu. No i tak sobie ten, ten rysunek na, na o, tu mi pewne rzeczy się to też po, porobiły z tą pozłotką. Będzie fajne, będą fajne rzeczy się działy, bo ja sobie tu to za, wzmocnię to rysunkiem, a jednocześnie będzie to yy, to złotko sobie tu świeciło. Gdzieś tam się pojawiało mniej bardziej. Yy, złote mniej bardziej zoksydowane. No i tak sobie na tym złocie to... O, widzicie? I tu będą się też działy w środku. Tu też jakiś, jakiś taki brąz namieszam. Wiecie, od podstawy malarstwa. Barwy podstawowe i pochodne, tak? Od podstawowych pochodne, a łącząc te dopełniające barwy powstają brązy, czyli na przykład te, te dopełniające, czyli kontrastowe, takie czerwień z zielenią to zawsze brąz. Fioletowy z, z czym? Z żółtym zawsze brąz. I niebieski z pomarańczowym też zawsze otrzymacie brąz. Teraz w zależności od tego, jak te, te... No ale żeby powstał na przykład zielony, no to trzeba pomieszać żółty z niebieskim. Żeby powstał fioletowy, to trzeba pomieszać czerwony z niebieskim i pomarańczowy, żeby zrobić, to trzeba pomieszać te podstawowe rzeczy, to są, oczywiście wszyscy to wiecie, to trzeba pomieszać żółty z czerwonym. No i wtedy, o i tu sobie po, po, pozaznaczam tak rysunkiem. Mówię, nie mogę też, jak przy okazji innych już tam obrazów, mówiłem, że nie mogę zbyt, zbyt mm, jakoś tak się rozdrabniać, bo przy tym, to jest obraz wielkości sześćdziesiąt na czterdzieści centymetrów, to nie mogę też sobie zrobić z tego mm, zbyt jakiegoś tam drobiazgowo tych, ale widzicie, tu są malarskie są rzeczy się robią, ale to wynika z jakiejś tam faktury, z tych przetarć i tak dalej. To są fajne rzeczy, natomiast jak ja już zacznę sobie wyrysowywać cieniutkim pędzelkiem, to, to później muszę to jakoś tam też yy, to mi w tym, na tej fazie da mi tam poczucie tego, tego konkretu, tego detalu. Natomiast to później też jakoś kolorem uzupełnię. Ten kolor jeszcze będzie tutaj się zmieniał.
Ale chcę po prostu, żeby z tej materii takiej abstrakcyjnej coś się ciekawego wy, wyłoniło, żeby to był jakiś fajny, mm, no fajny obraz, no, żeby coś tam się pojawiło w tym. Tutaj teraz dołożę jakiegoś innego koloru. No, na razie takie, no, widzicie, tu nawet kontrastowo tak zadziałam. Tu powinny być w tym świetle te, te mm, gdzieś tam się dziać te różne rzeczy, ale okej, dobra. I tak mniej więcej sobie ten obraz w założeniu na początku, jak zacząłem malować, to on był w pionie. Tak go zmieniłem kompozycyjnie, żeby, bo lepiej większy kadr wtedy mam, jakbym go teraz postawił w pionie i malował w pionie. Sam celowo to zrobiłem dla was w sumie, żeby... I teraz ten kompo-, ta kompozycja zupełnie mi się tutaj inaczej, że tak powiem, to wszystko wygląda niż zakładałem. Dlatego teraz no i też rysunek też inaczej, inaczej sobie teraz to wszystko prze, przegrupowuję, prze, przerabiam na, dla potrzeb tego formatu i tej kompozycji. No. Za dużo już za, nie można też się bawić. No, tu może z tej strony teraz z tym rysunkiem. O, tu mi też się porobią te... Zaraz tam jeszcze kolor dojdzie, to mi... Ale tu się, widzicie, fajne rzeczy będą działy. Na tym, o. Ten metal jest z jednej strony fajny, bo tam różne fajne efekty się mogą zrobić, a z drugiej to też trudne, no bo to zawsze będzie płaski, to jakieś z farbą to można coś tam gęściej, że, y, nałożyć grubiej, nałożyć, y, przetrzeć coś tutaj. A to jest metal, po prostu tak jakby tylko tym, y, tym oksydacją można tam jakoś... Chociaż ona i tak nie jest taka, ja, ja mam teraz tą żółć, muszę sobie gdzieś zdobyć. Jeżeli wie, mi wiecie, o, może taki apel wystosuję do, do tego kogoś, to napiszcie mi, gdzie można kupić do, dobrą żółć wołową, taką nieoczyszczoną. Może znacie, może właśnie, pewnie gdzieś w jakichś zakładach mięsnych, może, może, bo może można kupić. Wiem, że do celów laboratoryjnych gdzieś tam się używa żółci wołowej, bo tam jakiś, na jakiś, tylko że ona, ja kupiłem do takiej firmy z Łodzi, kupiłem um, żółć wołową, ale ona jest oczyszczona, po prostu ona jest używana do jakiejś hodowli, na niej się hoduje jakieś bakterie, czy mikroby, czy coś tam. Nie wiem, jakieś tam w laboratorium coś tam się z nią robi. Natomiast ja potrzebuję takiej nieoczyszczonej, no. Bo wtedy najładniej, najfajniej mi oksyduje ten metal, ten, ten, ten pozłoto, ten szlagmetal. Dlatego jak wiecie, to piszcie, napiszcie, ja kupię każdą ilość. Znaczy, no, <laughs> nie, nie, nie każdą może, ale, ale jakiś tam tyle będę potrzebował i będę miał po prostu stały punkt, gdzie, gdzie mógłbym to kupować. Także kiedyś jak pracowałem, jeszcze studiowałem, później pracowałem w firmie moich kolegów, tam robiłem i ramy złociłem i, I robiłem takie unikatowe jakieś tam historie właśnie pozłotnicze, to to tego, to chłopacy przywoziliśmy ten, tę żółć wołową z Niemiec. Tam na pewno można to kupić. Ja tutaj w sklepie dla plastyków pytałem, ale jest tylko taka jakiś tam roztwór, ale to bardzo do oksydacji, ale to, to właściwie to nawet jest, nawet wam kiedyś pokażę, w akwareli tam do zwiększania wody tam się używa, no bo w śladowej ilości tej żółci wołowej są to, która mi nic nie da na, na moje potrzeby, że tak powiem, tego, żeby to wy, wytrawiać. Pierwszy raz sobie teraz wiecie co zrobiłem? Wymyśliłem jak, jak robić, żeby moje odcinki się nie urywały. Genialny pomysł mi córka podsunęła. I sobie po prostu włączyłem w komórce stoper. Nie wiedziałem, że w ogóle takie coś. Ale to nie, nie wszystko człowiek tak sobie uświadamia. Widzicie, jak nasz, jak, jak nas, nasz umysł nas ogranicza. A dzisiaj wymyśliłem, że w tym roku chcę napisać książkę. Już nawet tytuł mam i z tych moich notatek, które sobie na pewno jeszcze poka- na pewno... Aha, ktoś też pytał od razu może przy okazji mojego tutaj tego malowania, to sobie ja tutaj będę drobił te, te rzeczy na razie te rysunkowe, zaraz się zabieram za kolor, nie, nie bójcie się, zaraz będzie malowanie normalne. Pytał ktoś, czy się uczy i tam ma jakiś czas, chce się szybko pojąć i tą sztukę malowania opanować jakąś tam miarę. Słuchajcie, nie zaszkodzi, no, poradniki, są książki. Ja przyznam szczerze, jak kiedy ja się uczyłem malowania, to nie było w ogóle takich książek, nie wiem, historia koloru, czy tam jakieś bardzo, bardzo mało i to anglojęzyczne jakieś tam w bibliotekach były opracowania, ale bardzo mało takich poradnikowych. Natomiast teraz, kiedyś byłem u koleżanki, to gdzieś tam pożyczałem nawet takie książki, to po prostu za głowę się złapałem, ile tego jest już. Znaczy, to dobrze z drugiej strony, że, że tego jest. Ja sam, jak to przejrzę, będę jakoś tam wiedział, to wam poradzę, które są fajne. Bo tam fajnie, ale teraz nie, nie, nie powiem tak z głowy. Jeżeli znajdujecie w, w tych takich książkach, to też trzeba się zastanowić, no bo czy warto kupować, czy to warto gdzieś pożyczyć, czy jeżeli są, w ogóle nie wiem, czy w bibliotekach są takie poradniki, poradnikowe rzeczy, może w jakiejś tam akademickiej, a może, nie wiem nawet, no trudno mi powiedzieć, nie wypowiadam się, natomiast Jeżeli was na to stać i macie na tyle budżety, że tak powiem, to pewnie, że warto mieć to w domu i na półce i później jak tam sięgnąć. Natomiast no, nie, nie zawsze trzeba kupić książkę, żeby po prostu wiedzieć, co w niej jest. Można nawet znaleźć, no mam nadzieję, że dużo znajdziecie u mnie na, na kanale. Pytajcie, tam ktoś mówił, żeby zrobić coś o perspektywie powiedzieć, bo się ktoś tam uczy. Oczywiście zrobię coś takiego. Może ten, o, przy okazji zrobię malowania obrazu, zacznę olejny obraz i coś zrobię, żeby użyć perspektywy. Jakiś, o właśnie taką architekturkę gdzieś tam z tą perspektywą, powiem o perspektywie, o regułach, zasadach perspektywy i, i o perspektywie powietrznej i przy okazji maluję obraz. Dawno nie malowałem takiego obrazu z taką... O, to już będzie bardzo dobrze, taka architekturkę, jakąś, jakąś uliczkę, coś tam z taką... Może zrobimy coś takiego. Zrobimy, zrobię, a wy później też zrobicie. Kurczę, może wysyłajcie mi, jak macie ten, ja chętnie wam jakoś tam popatrzę na to, co robicie. Mogę wam też jakieś, jeżeli chcecie, to mogę wam powiedzieć, co my, myślę o tym, czy tam yy, będę wam pisał, pisał, mówił na tym, możemy coś tam zrobić takie pogadankowe, mogę jakieś yy, przy okazji coś tam wybiorę. O, może, może zrobię coś takiego też, jakieś yy, o moich ulubionych obrazach, dlaczego, przy okazji opowiem coś tam o nim, o tych obrazach, o tym, jak, co z niego się nauczyłem i, i co warto na przykład, zastanowię się, jak to zrobić, żeby, żebyście wy też skorzystali na tym, a ja bym wam, o. Teraz tutaj się bawię w tym, tym obrębie. Tu za bardzo chcę, chciałem tutaj opowiedzieć, tu mi się takie zrobiły jakieś takie, takie kierunki, dlatego chcę je trochę złamać. Tutaj ten kolor z jednej strony fajnie, bo tam nie jest on taki płaski, nie jest to, co, o co mi chodziło. Natomiast chcę go tutaj przenieść i ten mm, rysunkowo to i on nie będzie tylko, że tak powiem, to, to jest właśnie fajne w takim obrazie, że jednym tam pociągnięciem zmieniasz barwę i od razu ci się zmieniają jak gdyby te, znowu jak gdyby, no zmieniają się te, te przestrzenie, te, te, te zależności tutaj. Zmienię kolorek, nałożę parę, parę pociągnięć. O. I to jest właśnie fajne w tym, że w takim malowaniu, o, Olejne i fajnie tutaj, ale to już widać, że dużo warstw, warstw tej farby. Robi się fakturka, tu jest nawet rysunek z poprzedniej tego, ale tu fajnie się ten w rysunku to zrobiło. Ktoś, to musi, słuchajcie, musi to wyglądać, taka jest moja rada, w ostatecznym efekcie musi to wyglądać, jakby to był, było przez was zamierzone. No jeżeli nawet się okaże i robicie coś tam, malujecie, coś wam wyszło przypadkowo, to przecież nie chwalisz, nie staniesz, nie, nie, nie podpiszesz tego, słuchajcie, namalowałem to, to jest kwestią przypadku, a to jest kwestią tylko... Nie, to są wasze prace, wasze obrazy i to wszystko ma tak wyglądać, bo to nawet jeżeli w głowie masz to, nie wiem, niejednokrotnie u mnie jest tak, że, że nie kontroluję tego, co tam... Jak to jak jeszcze powiedziałem, opowiem wam pokażę w najbliższym też czasie te moje obrazki te zarabiające, jak, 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 jak im ten, będę tam mniej mówił, tylko będziecie mi oglądać i to zwróćcie uwagę, w jaki sposób to się dzieje i to, to wcale człowiek tam nie ma takiego dostępu pewnego, że do tego, gdyby stajesz się takim narzędziem w czyichś rękach, ten gdzieś to, to jest tak, słuchajcie, ja, ja na przykład też gram na tym, ja skończyłem szkołę muzyczną i gram na instrumencie, <laughs> jak to mówił, w, no, mówili w kabarecie moralnego, nie, nie w kabarecie, w kabarecie Neonówka, ja to nazywałem, yy, za moich czasów to się mówiło albo yy, kaloryfer, albo cyja, wstyd, coś tam jeszcze, jak to tam było. Natomiast neonówka, yy, usłyszałem, że to się nazywa syntezator, syntezator marszczony. Ja grałem, po prostu gram na akordeonie. Tam dodatkowym instrumentem to był fortepian i na tych dwóch instrumentach, plus tam na gitarę to już się sam nauczyłem grać i tak dalej. Natomiast właśnie do, do tego zmierzam, że to jest tak właśnie w, w muzyce. Podobno mam słuch absolutny, dlatego ja nie potrzebuję, ja, ja potrafię czytać z nut i tak dalej, grać z nut, natomiast yy, potrafię też każdą melodię, którą usłyszę, zagrać. Ja nie wiem, jak to się dzieje, to po prostu przeze mnie tak płynie. Tak samo jest z malowaniem. Ja nie wiem, jak to jest, że obraz ma taki kształt. Nie, nie zrozumcie mnie źle, że ja po prostu nie wiem, bo teraz co, ktoś mnie przejmuje moją władzę nade mną i ten. Nie, to jestem to ja, ale to nie jestem ja, taki Adam Razik, o, który siedzi tam wpisany w dowodzie i ten... Po prostu to jest niby Adam Razik, tak? Ta ręka, to, ale to jako całość, gdzie ten Adam Razik jest? Tam w dowodzie, tu ten Adam Razik, te dwa słowa, to nie jest Adam Razik. To nawet ta ręka to nie jest Adam Razik. No po prostu rozumiecie, o co mi chodzi? Że po prostu gdzieś tam w, pewnie, w pewnym momencie docierasz do takiego... Mm, dlatego war, war, warto w każdą jakąś twórczość, w każdą kreację się bawić, bo Jeżeli to da ci takie właśnie docieranie do tego, do tego ja niezbadanego, tego, tego najwyższej inteligencji, która w tobie, nawet w Biblii to, nie chcę już tam się tutaj mądrzyć, natomiast już wam wspominałem, że jestem, już wspominałem, że Królestwo Niebieskie jest w tobie, tylko trzeba go, trzeba je w sobie, kurczę, co ja o tym mówię przy tym malowaniu? Pomyślicie o mnie, kurczę, jakiś nawiedzony artysta. Kurde, jaki artysta, bez przesady. Ja sobie maluję, popitałem tym pędzelkiem i artysta. Że, dy, że dyplom mam uczelni artystycznej, to jestem artystą. Ach, dobra, nieważne, słuchajcie. Po prostu bawcie się tym, to jest najważniejsze. Od pewnego czasu robię w życiu to, co mi sprawia radość. Nie robię niczego innego. I tego się trzymajcie. Róbcie to. Jeżeli pracujesz, teraz będę znowu mentorem, jeżeli pracujesz, kurczę, w, na etacie, chodzisz do pracy, nie chcesz, nie chciałem, bo znowu wchodzę na, no będę kończył, dziewiętnaście minut. Słuchajcie, oglądajcie mnie w następnym odcinku, to powiem. Trzymajcie się ciepło. Adam Razik. W następnym odcinku powiem trochę więcej na ten temat, na który chciałem. Do zobaczenia przy następnej okazji. I tyle. Najlepszy kanał na YouTube, Adam Razik. Cześć.